Free Energy Home wita w kolejnym filmie. Dzisiaj troszkę inny temat sobie zrobimy odnośnie grzania na podczerwień. Ostatnio dużo filmów jest o tym, jak ta podczerwień działa i dlatego chciałem się przekonać sam na swojej skórze. Zobaczymy, jak to jest bardzo wydajne. Specjalnie obniżyłem temperaturę w pokoju, jak widzicie, do dziewiętnastu stopni, żeby sprawdzić, w ile potrafi takie coś nagrzać. I zobaczymy, jak to będzie. Zobaczcie, mam tutaj pirometr i zmierzymy temperaturę podłogi. Tutaj na podłodze jest położone osiem metrów kwadratowych folii podczerwonej i cała folia ma moc dokładnie siedemset osiemdziesiąt watów i zobaczymy, jak to wyjdzie w przedziale czasowym. Teraz pokażę Wam, która jest godzina i jaki jest dzień. Teraz mamy, zobaczcie, jedenasta trzydzieści, dziewiąty listopad. Jeśli chodzi o temperaturę podłogi, temperatura podłogi w tym momencie ma osiemnaście i jeden stopnia, nawet osiemnaście. Zobaczcie, celowo jeszcze zmierzymy grzejniczek. Grzejnik też ma osiemnaście. I załączamy grzanie. Godzina, tak jak mówiliśmy, jeszcze chwilę. O, godzina jedenasta trzydzieści pięć i podkręcamy sterowniczek na grzanie. Ustawmy trzydzieści stopni, trzydzieści i pół. Załączyło grzałkę i spotykamy się za dwadzieścia minut, czyli Za pięć dwunasta. Więc wracamy z powrotem. Mamy tutaj już prawie za pięć. dwadzieścia minut, tak jak obiecałem. I zobaczcie. Temperatura stopień w górę wychodzi. Zaznaczam też, że przy otwartych drzwiach do innego pomieszczenia i żeby nie było, grzejnik nadal osiemnaście stopni ma. Podłoga, tu gdzie grzejemy, dwadzieścia cztery stopnie. W tej chwili, po dwudziestu minutach. W innym miejscu może jeszcze strzelimy o dwadzieścia cztery i pół tam, tam dwadzieścia dwa, w zależności gdzie się łączy folia, gdzie nie. Tam gdzie się nie łączy folia, dwadzieścia cztery stopnie ma podłoga. Więc przy założeniu, że dwadzieścia minut, pobór osiemset watów na godzinę, no to mamy zużycie energii na poziomie dwieście sześćdziesiąt watów około, dwieście sześćdziesiąt pięć nawet. Więc moim zdaniem z kilowatogodzina złotówkę dzielone na cztery, więc za dwadzieścia pięć groszy mamy ogrzanie pomieszczenia. O, teraz zobaczcie, nawet już jest półtora stopnia. Pomieszczenie ma to całe, e, które tu widzicie, dwanaście metrów kwadratowych i w dodatku do tego jest jeszcze okno balkonowe. Jeśli bym zamknął jeszcze drzwi, zapomniałem zamknąć drzwi, to na pewno by się szybciej to nagrzało, więc jestem pod ogromnym wrażeniem, że to tak potrafi. A więc jeśli chodzi o podsumowanie podczerwieni, według mnie zarąbista sprawa. Mistrzostwo. Tak jak mówiłem, dwadzieścia pięć groszy za nagrzanie półtora stopnia w dwadzieścia minut. Moim zdaniem ok. Nie ma się do czego przyczepić. W każdym domu jakby tak zrobił, mamy siedem kilowatów poboru na dziesięć pomieszczeń. Tak? Więc yy, dziesięć pomieszczeń w domu to jest już naprawdę duży dom, można powiedzieć. Więc na pewno w niektórych domach aż tyle nie ma. No i co powiedzcie w komentarzach, czy podoba wam się takie coś, czy nie i, i czy warte to jest uwagi. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.